Cześć, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o kilku ważnych sprawach. To jest Kamil Padlikowski. To jest aktor Teatru Exit, którego możecie znać między innymi z moich filmów. Kamil wraz z Pawłem Koczurem jadą z Krakowa do Gdańska rowerem i na pojeździe wspomaganym. Będą jechać taką, no wiadomo, nieprostą drogą, więc to będzie jakieś tysiąc kilometrów. I tak, Kamil jest osobą z niepełnosprawnością i postanowił w ten sposób zebrać pieniądze na film, którym zagra główną rolę. Po drodze będą zatrzymywać się w różnych wspólnotach, w różnych stowarzyszeniach, w różnych miejscach i pokazywać filmy Teatru Exit. Ruszamy z krakowskiego rynku. Tutaj macie godzinę i konkretne miejsce, gdzie to się odbędzie. I prośba jest taka, zaproszenie, wbijajcie tam. Powiedziałem jedziemy, bo ja też tam jadę. To znaczy nie całą tą trasę, ale pojadę pierwszy odcinek właśnie z Krakowa do Jaworzna, do wspólnoty Betlejem, do księdza Mirosława Toszy, z którym też e, zrobiłem taki jeden materiał. Będziemy robić szum, zamieszanie, wszystkim ludzi po drodze opowiadać o tym, że powstaje taki film i że jest taki teatr Exit i że jest takie przesłanie, jak w tym filmie. Jak możecie się włączyć? To już chyba powiedziałem, a jeśli nie, to mówię. Możecie jechać z nami, to znaczy przyłączyć się na jakimś etapie drogi, możecie śledzić stronę, tą tutaj, którą macie wyświetloną i tam widzieć, patrzeć, gdzie Kamil wraz z Pawłem wyjeżdżają. Możecie przyjść na rynek, nam pomachać. Możecie, co najważniejsze, wesprzeć zbiórkę finansowo. Albo jak nie macie środków finansowych, możecie powiedzieć komuś o tej zbiórce. Macie jak w banku, że ten film będzie dobry pod każdym względem. Nie tylko takim realizacyjnym, ale też takim, że będzie mówił o dobrych rzeczach, będzie historią Eliasza i odnosił się do pewnego bardzo konkretnego przesłania, które niesie ten film w współczesności. Mam nadzieję, że będziecie z nami. No, to jest pierwsza informacja. Druga informacja to powiem wam tak. Natknąłem się z miesiąc temu na taki wywiad z profesorem Matczakiem.
Współcześnie mamy do czynienia nie z autorytetami bardzo często, tylko z influencerami, którzy różnią się tym, że oni tylko gadają, a tak naprawdę swoim życiem nie pokazali za dużo.
I uważam, że ten wywiad jest po prostu mega. Uważam, że każdy z was powinien go sobie obejrzeć. Niekoniecznie nawet po to, żeby się tam z tym zgodzić wszystkim i tak dalej. Tylko mam wrażenie, że profesor Matczak porusza tam w ogóle tematy, które są fundamentalne dla każdego z nas, a którymi z jakichś powodów się nie zajmujemy, bo nas taka powierzchowna, emocjonalna rzeczywistość pochłania.
Viktor Frankl jest taki też psycholog, który przeżył obóz koncentracyjny. Mówi, że głównym czynnikiem satysfakcji z życia i osiągania szczęścia w życiu jest umiejętność wyznaczenia celu i zbliżanie się do tego celu.
Profesor Matczak dotyka tam wielu ważnych tematów, między innymi mówi coś takiego o młodym pokoleniu.
Ostatnio się pojawiła świetna praca pod tytułem Jonathana Haidta, pod tytułem Pokolenie lęku. To jest bardzo ciekawa analiza i bardzo smutna, bo ona pokazuje na przykład różnicę pomiędzy moim pokoleniem a pokoleniem na przykład pana syna współcześnie, ale pewnie też mojego syna, pod kątem tego, ile było w naszym życiu nienadzorowanej zabawy w interakcji ze światem rzeczywistym, czyli biegania, wchodzenia na drzewa, spadania z tych drzew, bijatyk z kolegami, prawda, kąpania się w jeziorze, grania w piłkę versus O, współczesne dzieci, które generalnie no, biegać to za bardzo nie mogą, bo się spocą, do wody to już broń Boże, dlatego że na pewno utoną, na drzewo też nie, dlatego że skręcą sobie kark, same nigdzie do sklepu nie pójdą, bo oczywiście ktoś je porwie i tak dalej, i tak dalej.
Czyli cały czas są nadzorowane przez rodziców.
Są nadzorowane, a w związku z tym nie mogą eksplorować świata i nie mogą się zderzyć, nie mogą na przykład doświadczyć bólu i w związku z tym poprawić swojego działania tak, żeby następnym razem go nie doświadczać.
W bardzo interesujący sposób powiedział o religii i autorytetach.
Całość historii religii pokazuje, że my mamy problem z pokorą, która ma bardzo dobre strony. Na przykład zmusza nas do tego, żeby przeanalizować nasze błędy, w ogóle żeby przyznać się do błędów, żeby stwierdzić, może nie jestem taki super, a więc muszę się zastanowić, co zrobić, żeby być lepszym. Ja uważam, że współcześnie my nie mamy mechanizmów kształtowania pokory w, w, w przestrzeni publicznej, które wcześniej przynosiła ze sobą religia. Na przykład przez e, rachunek sumienia, e, konieczność zadośćuczynienia, nawet przez takie praktyki jak spowiedź. Proszę zobaczyć, co się dzieje ze spowiedzią katolicką. Ona jest współcześnie przedstawiana jako przestępcza praktyka, która pozwala tym księżom, którzy na pewno oczywiście są pedofilami, wyciągnąć od tych dzieci, które się spowiadają, odpowiednie informacje i później je zaatakować.
Aż mi się chciało tam trochę dopytać, do trochę tam powiercić, nie? Ale myślę sobie, że w ogóle to jest dobry pomysł, żeby spróbować profesora Matczaka zaprosić tutaj na nasz kanał, co wy na to? No i wreszcie powiedział coś takiego o kondycji młodego pokolenia.
Jeżeli wszystkie badania, naprawdę wszystkie pokazują, że mimo posiadania tak ogromnej publiczności, tak ogromnej rzeszy znajomych, podstawowym problemem współczesnej młodzieży jest to, że czuje się śmiertelnie samotna, to znaczy, że to jest udawana komunikacja i udawana wspólnota.
I te ważne wątki dotykają pewnej rozmowy, którą udało mi się przeprowadzić w Warszawie w knajpie Agere Contra z Maćkiem i Michałem. Ale o tym za chwilę. Badania wskazują, że bardzo dużo ludzi młodych jest samotnych. W stopniu, w którym do tej pory to nie występowało. Co zaskakujące, dotyczy to szczególnie osób mieszkających w dużych miastach. Nawet czterdzieści procent młodych ludzi tak deklaruje, że czuje się samotna. Walka z tym poczuciem często jest taką ucieczką, wiecie, w świat wirtualny. Komputery, smartfony. I nie demonizując w ogóle gier komputerowych, smartfonów i tak dalej, mam wrażenie, że trochę wszyscy powoli, powoli wychodzimy z takiego pierwszego zachwytu tymi wszystkimi rzeczami, dobrymi rzeczami, i dostrzegamy no, pewnego rodzaju rzeczy, które nam zrobiły. Możemy zacząć powoli wyciągać wnioski i czegoś uczyć się z tego doświadczenia. Badania pokazują, że społecznościówki wpychają młodych ludzi w wyścig wizerunków. Przyzwyczajamy się do ciągłego porównywania się, szukania wartości nie w sobie samym, ale w porównywaniu się do innych, do tego, jak ktoś inny wygląda, ile ktoś inny osiągnął, jak ktoś inny jest zdolny, co skutkuje często alienacją i takim poczuciem wyobcowania, samotności, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto jest bardziej zdolny, bardziej, nie wiem, ma fajniejszą fryzurę, Albo jest szczuplejszy, albo jest ciekawszy i tak dalej. Ciągłe porównywanie prowadzi do samotności, a przede wszystkim obniżenia poczucia własnej wartości lub lepiej można byłoby powiedzieć braku kontaktu z własną wartością. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, coraz więcej ludzi ma poczucie braku sensu w życiu. Ja się często spotykam w ogóle, powiem wam, z takimi osobami, które po różnych spotkaniach mówią mi właśnie, że czują taką pustkę, taką nicość i że to wszystko nie ma takiego smaku, nie ma sensu, to życie. No i tak, co z tym zrobić? Pewnie można zrobić mnóstwo rzeczy i dzieją się też różne rzeczy, różne są rzeczy podejmowane. I ja chciałem wam wspomnieć dzisiaj o jednej z nich i jest to inicjatywa Drabiny Jakubowej. W ogóle całe działanie tego tej stowarzyszenia, które zajmuje się po prostu, mam wrażenie, takimi przypominaniem takich zwykłych rzeczy, które przez właśnie ten szalony świat trochę zatraciliśmy. Taką po prostu prostotą, takim po prostu byciem z drugim człowiekiem, taką otwartością, serdecznością, normalnością, wyciszeniem. Mam wrażenie rzeczami, za którymi wszyscy tak bardzo, bardzo tęsknimy. Ale ja to mogę sobie gadać. Posłuchajcie w ogóle tej rozmowy, której usłyszycie historię tych dwóch braci. I mam nadzieję, że przynajmniej jedną osobę z was, która może teraz czuje się beznadziejnie, czuje się samotna, czuje jakąś taką pustkę, może masz jakieś poczucie takiej bezwartościowości, że moje życie jest byle jakie, żadne i w ogóle po co ja żyję. Może tobie, może ciebie zainspiruje do tego, żeby no właśnie może coś z Drabiną Jakubową zrobić, może pojechać na jeden z ich obozów, do czego was bardzo, do czego cię bardzo, bardzo zachęcam. Choć zdaję sobie sprawę, że to może być trudna decyzja, natomiast o decyzjach trochę było w tamtym tygodniu, ale będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze więcej. Powie o tym, powiedzą o tym moi bohaterowie tej naszej rozmowy. Także no, obejrzyjcie tę rozmowę i dajcie znać, jak wam się podobało. Witam was, moi drodzy, najserdeczniej na świecie. Tu się po prostu dzieją coraz dziwniejsze rzeczy na tym kanale. Tym razem jesteśmy w kawiarni Agere Contra w Warszawie na ulicy Chłodnej dwa, gdzie można się napić dobrej kawy, dobrej wody, dobrego chyba piwa też, albo co najmniej bezalkoholowego. I spotykamy się tutaj w fajnym gronie. Otóż jest ze mną Maciek Wójtowicz i Michał Wójtowicz. Nazwisko, że mają takie same, to nie jest przypadek. To są bracia, tak?
Absolutnie.
Jesteście braćmi.
Tak, tak.
No i dobra, ja dzisiaj będę mniej mówił. Wy jesteście głównymi bohaterami, bo wy byliście na obozie właśnie Drabiny Jakubowej i chciałbym, żebyście mi opowiedzieli, po pierwsze, jak trafiliście na obóz ten wyjazdowy do Brańszczyka, tak?
Mhm.
Czy jeszcze gdzieś tam?
Okej.
Mhm.
I jak wasze życie wyglądało, wiecie, tak jak w tych memach jest, przed i po. Proszę, oddaję wam głos. Maciek, Michał.
Ja mogę zacząć sobie, bo jakby E, no, no, ja byłem tą, tą pierwszą osobą z naszej dwójki, która właśnie pojechała do Brańszczyka.
Dobra.
No, moje życie przed Brańszczykiem generalnie to był moment, kiedy jakby ja zacząłem się nawracać i pojechałem na takie rekolekcje powołaniowe właśnie orionistów, bo, bo orioniści prowadzą e, drabinę.
Mhm.
Absolutnie mi nie powiedzieli, na czym to polega, tylko powiedzieli, że no słuchaj, jest Drabina Jakubowa, fajna sprawa, u ciebie w mieście też działa, bo jestem z Malborka tam. Generalnie no, nic to nie, nie, nie wpłynęło to w żaden sposób na moje życie, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Dopiero później, jak już wróciłem z tych rekolekcji, nawet w międzyczasie zdążyłem przestać chodzić do kościoła e, i pokazał mi się po prostu post na Facebooku e, mojego znajomego kleryka Przemka, że właśnie szukają e, osób tam na, na turnusy.
O.
No i jakby momentalnie się zapisałem, bo ja absolutnie byłem w takim momencie mojego życia, gdzie upadłem bardzo nisko i już po prostu to był, doszedłem do takiego kryzysu, że yy, mówię, Panie Boże, napraw to, już po prostu ze łzami w oczach. Mówię, Panie Boże, napraw to i jakoś on mnie tam zaczął prowadzić i, i czułem, że, że muszę tam iść, bo jakby no, tam są ludzie, którzy, którzy wierzą. E, I mówię, no dobra, kurde. Zapisuję się momentalnie, zapisałem się i potem byłem jak, o kurde. Cały, tak, zanim dowiedziałem się, co to jest.
Dowiedziałeś się, co to jest, tak? Aha.
Jakby, no wiadomo, że tam no było napisane, że z, z, turnus z osobami z niepełnosprawnością, no, no, no. Przejrzałem całego YouTube'a Drabiny Jakubowej, obejrzałem chyba wszystkie filmiki, przeczytałem y, wszystko, co tam możliwe było na ich stronie, no i byłem przerażony. Jakby, no strach mnie okropny obleciał, to, bo jakby
Ale czego się bałeś?
chyba odpowiedzialności za to, że będę musiał wziąć odpowiedzialność za drugą osobę. No przyszedł ten czas turnusu. Generalnie wygląda to w, w ten sposób, że przyjeżdżasz, e, przyjeżdżasz najpierw na takie dwa dni. Pierwszy dzień jest taki integracyjny, drugi dzień jest e, taki szkoleniowy stricte, nie? Żeby tam się przygotować, żeby nie było, że właśnie z łapanki od razu wrzucają cię e, tam z osobą nie, z niepełnosprawnością i radź sobie, poklepią cię po plecach i lecisz. Nie, no, no nie ma tak. Przyjechaliśmy tam, no zaczęło się mszą, e, potem jakaś integracja. Tą integrację bardzo dobrze wspominam, bo, bo tam właśnie pierwszy raz spotkałem moją dziewczynę Kasię, którą serdecznie pozdrawiam. Kurczę, no niesamowite wrażenie na mnie zrobili ci ludzie, bo właśnie byli tacy otwarci. To, to też dla mnie y, było fenomenem, bo ja generalnie wychodzę ze środowiska, gdzie ludzie no nie, nie są wierzący. Fenomenem było zawsze dla mnie wejście w ten taki, w tą taką kulturę, że tak to ujmę, tych ludzi i jak, jak oni żyją i jak ten, czułem się zawsze taki przygarnięty.
Mhm.
A w Drabinie Jakubowej to już w ogóle to jest tak niesamowite uczucie yy, właśnie tej takiej, tej takiej jedności, bo te pierwsze dni wiadomo, że jakby no, te pierwsze dwa dni to jakby człowiek się stresuje i, i myśli o pierdołach typu jeny, czy, czy, czy mnie ktoś polubi, czy coś takiego. E, No a potem jakby, potem jakby to, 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 to zanika, bo potem
Płyniesz kolejnym dniem po prostu.
tak.
Mhm. Powiedz, a u ciebie jak było, Maćku?
Jakby przed drabiną byłem strasznie zamknięty w sobie, jakby szedłem do szkoły i wracałem ze szkoły, siadałem do komputera praktycznie. No i tak, no tak codziennie robiłem. Tak, jak normalnie ludzie, znaczy normalne osoby wracają ze szkoły, to raczej rozmawiają z rodziną, jakby jedzą jakiś obiad. No nie, ja raczej brałem coś do jedzenia i leciałem do komputera i tak raczej się odcinałem od wszystkiego. Skończyłem szkołę i miałem ten dużo czasu wolnego, więc było, wtedy to w ogóle odciąłem się od rzeczywistości. Praktycznie nie wychodziłem z domu i dopiero jakoś tak w czerwcu, wydaje mi się, właśnie pojechałem z Michałem do jego dziewczyny i właśnie mój brat przekonywał mnie do Drabiny Jakubowej już wielokrotnie, ale ja mówiłem, że nie ma szans, ja tam nie pojadę, <laughs> że to jest za duża odpowiedzialność. Ale właśnie siedziałem z, dziewczy- z, z Kasią i rzuciliśmy monetą po prostu w kuchni i powiedziałem, że no jak wypadnie orzeł, to pojadę. No i <laughs> oczywiście wypadł orzeł i <laughs> musiałem pojechać.
Ale że pojechałeś, to też wiesz.
Więc tak. I dosłownie jak rzuciliśmy tą monetą i wypadło, to dosłownie wtedy wziąłem telefon i po prostu zadzwoniłem z bomby.
Nie wycofałeś.
Mm. <laughs> Żeby już nie czekać, bo, bo wiedziałem, że jakbym już czekał, to na pewno bym się zastanowił, już bym na pewno nie pojechał.
Tak.
Ale że, że taki los, no to, poje- no to od razu zadzwoniłem, pojechałem, zarejestrowałem się i dostałem y, na maila wiadomość, że zadzwonią do mnie koordynatorki i zapytałem się o moje zainteresowania. No to już byłem taki, ojej, zapytałem się, to ja nie wiem, co odpowiedzieć. No to sobie jakoś tam przygotowałem, że tam gram na komputerze, że gram w szachy, no i takie, takie pierdoły. I jakoś tak po, nie wiem, po dwóch tygodniach zadzwoniły do mnie i tak na, w ogóle na wideo rozmowie i tak nie wiedziałem tak co powiedzieć, tak i się zaczęli, zaczęli pytać mnie koordynatorzy, że jak się czujesz z tym, że idziesz na drabinę, no to powiedziałem, że nie czuję się, że jadę na drabinę, nie wiem co to jest. Mój brat mnie przekonywał, mówił, że jest fajnie. No i zaczęli mi tam tłumaczyć, że <laughs> tak zaczęli to tłumaczyć dosłownie, jakbym nie wiedział, co to, co to jest, a już mniej więcej wiedziałem.
Mhm.
No i tam mówili, że to jest praca z osobami z niepełnosprawnością, że to w sumie już po dwóch dniach już zaczynasz po prostu żyć z tymi ludźmi, że nawet nie ma strachu, że nie wiem, pojedziesz sam nawet bez nikogo, to i tak znajdziesz sobie znajomych, którzy będą, nie wiem, dla ciebie nawet po, po turnusie będą dla ciebie aktywni, ale jak już doszło do samego wyjazdu, jak już przyjechaliśmy tam, jak już zaczęliśmy się rozpakowywać, to po prostu ten stres tak napływał. I jeszcze te wszystkie, jak przez te dwa dni tych nie, no integracji i szkoleń, to jakoś tak ten stres się rozładowywał.
Integracji i szkolenia.
Tak już wiedziałem, jak to wszystko się robi.
Dla mnie największym stresem było przeniesienie jakby z wózka na łóżko, bo do tego były potrzebne dwie osoby. Ja też tam nie zawsze mój brat był dostępny, czy tak zacząłem myśleć, że a co jeżeli będę musiał kogoś poprosić i mi to nie wyjdzie, że będę miał taki stres, że to ja popełnię błąd, a ta druga osoba po prostu popatrzy na mnie jak Jezu, kto to jest?
Mhm.
Skąd on się urwał? Ale na tych, na tych, na tych szkoleniach wszystko pokazali, dosłownie wszystko, pozycje, żeby nawet jak się przenosi z wózka na łóżko, czy z łóżko, z, z łóżka na wózek, to też trzeba mieć prostą pozycję, proste plecy, żeby to też, <laughs> żeby jeździć jako wolontariusz, a nie jako podopieczny. <laughs>
Jak o to opowiadacie w ogóle, to dla mnie to jest coś takiego, że ta wasza o-, decyzja w waszych obu
Mhm.
Mhm.
przypadkach było czymś takim totalnym wbrew sobie trochę. W sensie, że to nie było takie, że a, to będzie pewnie fajne. Natomiast czuliście podświadomie, że coś, że to przekroczenie się w jakoś was otworzy, coś dobrego, e, da, nie?
Mhm. Tak.
Kurczę, bardzo ciekawe. To jest fajna wskazówka moim zdaniem do podejmowania decyzji, nie? Że, że w ogóle nie zawsze jest tak, że wszystko takie jest klarowne, tylko to ryzyko i to takie motyw takiego, czu-, czujesz, że to jest dobre, ale że musisz się trochę przekroczyć.
Mhm. Trzeba się przełamać.
No, ten z monetą w ogóle dobry pa-, dobry patent. Bo sobie myślę, że jak ludzie, e, nie rzucają monetą, to znajdą mnóstwo powodów, żeby wiesz. A tu masz fifty fifty przynajmniej, nie?
No tak.
I chciałbym zaznaczyć, że moneta nie była dwustronna.
Że jedziesz, nie jedziesz.
Jakby była dwustronna, ale nie miała dwóch takich samych.
Okej.
<laughs>
Dobra, to co? Ja myślałem, żeby powiedzieć, żebyście jakoś zachęcili do, e, drabiny Jakubowej, w sensie, żeby włączyć się w, w te obozy, ale wydaje mi się, że z tej rozmowy już wszystko tak naprawdę można wysnuć.
Mhm.
I te obawy, o których mówiliście, wręcz przerażenie w ogóle, gdzie ja jadę.
Mhm.
Myślę, że towarzyszące wielu ludziom, gdy tylko ktoś powie, chodź, będziesz opiekował się, opiekował się, nie wiem, czy to jest dobre słowo, towarzyszył os-, podopiecznemu, niepełnosprawnemu.
Tak.
Yy, ale wydaje mi się, że wszystko tak fajnie opowiedzieliście normalnie.
Mam nadzieję, że nie zagmatwałem za bardzo.
No, to, to będzie dużo montażu, dużo pracy dla montażysty, którym ja jestem. Dzień dobry. Yy, po prostu wydaje mi się, że opowiedzieliście o tym takiej naturalnej stronie, o tych naturalnych waszych zmaganiach przed tym, przed tym w normalnym życiu, kurczę.
Powodzenia.
Dobra, to dzięki wam wielkie, naprawdę super się rozmawiało.
Fajnie, że mogliśmy być.
Yy, dzięki wam, że się tak podzieliliście tymi historiami. Mam nadzieję, że to zachęci was, kogoś z was, choćby jedną osobę, to byłoby cudownie, żeby...
Kurde, magia by to była.
No, widzicie, ja im wierzę, ja im wierzę, nie wiem jak wy. Dzięki wam wielkie, trzymajcie się, piąteczka.
Siemka.
I cóż, trzymajcie się. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Do zobaczenia. Czekam na wasz feedback. Jest dla mnie on bardzo ważny. Trzymajcie się. Hej.
Take care of you.
Takie filmy jak ten, moje wyjazdy po Polsce i spotkania, a także kontynuowanie i rozwijanie tego kanału możliwe jest dzięki patronom i darczyńcom. Jeśli chcesz do nich dołączyć, to możesz to zrobić wedle instrukcji umieszczonych w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. A to właśnie jest lista patronów i darczyńców, dzięki którym mogę prowadzić ten kanał. Serdecznie Wam wszystkim dziękuję, że mi to umożliwiacie.